Moje drogie dzieci, przychodzę do was z sercem pełnym miłości i troski. Wiem, że czasy są trudne i wielu z was stoi w obliczu prób i cierpień. Chcę was ostrzec z czułością i nadzieją co do tego, co nadchodzi, i proszę was, abyście pozostali w domu, zamknęli wszystkie drzwi i okna przed globalną ciemnością i nadchodzącymi zdarzeniami naturalnymi, które są na skraju przemiany tego, co znamy. Trudności, które dzisiaj przeżywamy, są tylko początkiem tego, co nadejdzie, będą jeszcze bardziej szokujące. Ta wiadomość to nie tylko ostrzeżenie, ale kluczowy przewodnik dla waszego bezpieczeństwa oraz bezpieczeństwa tych, których kochacie. Matka Boża z sakramentalną misją ochrony i prowadzenia dzieci naszego Pana Jezusa, proszę was, abyście pozostali ze mną do końca tej komunikacji. To, co mam do przekazania, jest kluczowe dla waszej przyszłości. Nigdy wcześniej w historii nie było tak istotne, aby światowe braterstwo modliło się i nawracało w obliczu sił zła, które nas otaczają. Każdy moment powinien być przeżywany z gorliwością i determinacją w poszukiwaniu zbawienia i przebaczenia za nasze grzechy. Teraz jest czas, abyśmy uznali pilną potrzebę dostosowania naszych działań do boskiej woli. W czasach nieposłuszeństwa i pogardy dla nauk Jezusa Chrystusa konsekwencje będą surowe, a anioł boskości nie zawaha się wypełnić swojej roli, chroniąc tych, którzy żyją pod opieką Świętej Matki. Nadchodzą katastrofy naturalne i wielki chaos, które zbliżają się do naszego świata, przynosząc ze sobą zniszczenie i cierpienie. Ale pamiętajcie, moi drodzy dzieci, że nawet w najciemniejszych godzinach nie jesteście sami. Zawsze jestem z wami, wstawiając się za każdym z was przed Bogiem. Te czasy próby są wezwaniem do powrotu serca do Boga, do umocnienia wiary i zaufania Jemu. To czas modlitwy, nawrócenia i jedności. Bądźcie mocni w wierze. Praktykujcie miłość i współczucie względem siebie nawzajem. Nadejdzie czas, kiedy musicie pozostać w swoich domach, stawiając czoło najgęstszej ciemności, jaka kiedykolwiek spadła na ludzkość. Ten okres będzie wyzwaniem, które wystawi na próbę waszą wiarę i odporność. Każdy z nas musi się przygotować na trzy dni ciemności i wielki globalny blackout. Nie lekceważcie nieuchronności tych wydarzeń, bo ich nadejście jest pewne, niezależnie od konkretnych dat czy lat. Wzmacniajcie więc swoją wiarę i opierajcie się pokusom i ideologiom, które wystawiają na próbę boską wolę. To czas wzmacniania waszej duchowej więzi i zaufania w boską ochronę. Tylko w ten sposób będziemy mogli stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom. Jesteśmy na krawędzi przełomowego momentu, a nadchodzące zmiany będą gwałtowne i transformujące, zmieniając globalny krajobraz przed naszymi oczami.
Nasza ukochana Matka Boska ostrzega nas bez zwłoki i nie możemy czekać na boskie interwencje, bo wszystko wokół nas już się przeistacza, a znaki są wszędzie, od przemian w ludzkich sercach po skrajne zjawiska pogodowe i nasilającą się aktywność wulkaniczną. Są to zapowiedzi transcendentalnej zmiany, gdzie miłość będzie katalizatorem, a wszystko inne wynikiem tej transformacji. W obliczu nadchodzących wyzwań musimy stawić czoło przyszłości bez odpowiedniego wzrostu duchowego, co będzie jeszcze większym wyzwaniem. W objawieniach Matka Boska ostrzegła o nieuchronnym globalnym blackout, zarówno fizycznym, jak i duchowym. To będzie decydujący okres i jest niezbędne, abyśmy przygotowali się poprzez mocną modlitwę i głębokie duchowe połączenie, mając zaufanie w Pana, bo On jest naszą skałą i zbawieniem. Nie bójcie się, bo miłosierdzie Boga jest nieskończone, a Jego ochrona zawsze obecna dla tych, którzy w Niego ufają. Kocham was i zawsze jestem przy was. Szukajcie schronienia w moim niepokalanym sercu i w Najświętszym Sercu Jezusa, bo tylko razem pokonamy wszystkie przeciwności. Tylko w ten sposób będziemy mogli stawić czoła trudnym czasom, które nadchodzą. Przesłanie Matki Boskiej jest jasne. Przemiana jest w naszych rękach i teraz jest czas na duchowe umocnienie się, aby stawić czoło wyzwania, które nadchodzą. Słońce, nasza łaskawa gwiazda, jest na progu uwolnienia bezlitosnej furii na ziemię i ludzkość stawi czoło konsekwencjom. Jednak w obliczu tej nieuchronnej kosmicznej katastrofy jest kluczowe pamiętać, że nie jesteś sam. Miłość i ochrona naszej Królowej i Matki Niebios będą Twoim schronieniem w burzy. Otrzymywanie łaski i mądrości od naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa jest fundamentalne w tych czasach niepewności. Stoimy w obliczu momentu skrajnego znaczenia w historii ludzkości, na krawędzi nieuchronnej ciemności, która grozi objęciem całej planety. Nie możemy już ignorować ani wątpić w powagę sytuacji. Imperatywem jest działanie zdecydowane i odważne. Globalne zmiany są w toku, a ich magnituda będzie bezprecedensowa. Będzie wymagać intensywnej przygotowania duchowego i fizycznego na nadchodzące wyzwania. W tym kontekście osobiste nawrócenie i pokuta muszą być postawione jako absolutne priorytety. Każda zmarnowana chwila oddala nas od boskiej łaski, wzmacniając pilną potrzebę poszukiwania głębszego połączenia z Boskim i wyznania naszych grzechów, odnowienia naszej wiary i umocnienia się duchowo są kluczowymi krokami do stawienia czoła trudnym czasom z determinacją i nadzieją. Świat wkracza w fazę wielkich ucisków, gdzie siły natury ujawnią się. Moje drogie dzieci, czasy, w których żyjemy, są czasami wielkich prób i chcę was ostrzec przed groźnymi katastrofami naturalnymi, które nadchodzą.
Wkrótce kraje jak Meksyk, Anglia, Chiny, Argentyna i Francja zostaną dotknięte kataklizmami, które przyniosą wielkie zniszczenie i cierpienie. Te wydarzenia są jasnym znakiem profetycznych czasów, w których żyjemy. Meksyk, ziemia wiary i oddania, stawi czoło trzęsieniom ziemi i burzom o niszczycielskich proporcjach. Ziemia drżyć będzie ze znaczną siłą, a wody podniosą się, testując wytrzymałość jej mieszkańców. Wzywajcie Boga i szukajcie schronienia w moim niepokalanym sercu. Anglia, wyspa wielkiej historii i tradycji, doświadczy srogich wiatrów i powodzi, które zmiotą miasta i wsie. Wody wzrosną, a nastąpi chaos. Trwajcie mocni w wierze i jednoczcie się w modlitwie, bo Bóg wysłucha waszych próśb. Chiny, kraj różnorodności, stanie przed niezwykłymi katastrofami naturalnymi. Trzęsienia ziemi i burze przyniosą wielkie zniszczenie i cierpienie. To pilny apel, abyście odwrócili swe serca do Boga i szukali Jego miłosierdzia. Argentyna, ziemia wiary i nadziei, zobaczy, jak jej krajobraz przekształcony zostanie przez katastrofy naturalne. Trzęsienia ziemi i powodzie przyniosą zniszczenie, lecz również możliwość odnowy duchowej. Łączcie się w modlitwie i miłości i ufajcie w boską opatrzność. Francja, kolebka kultury i historii, zostanie wstrząśnięta przez katastrofy naturalne, które przyniosą wielkie straty i cierpienie. Silne burze i powodzie będą sygnałem ostrzegawczym. Módlcie się i odnawiajcie waszą wiarę, szukając schronienia w sercu Jezusa i w moim niepokalanym sercu. Te katastrofy naturalne są znakami profetycznymi czasów, wezwanie do ludzkości, aby obudziła się z jej duchowej obojętności i powróciła do Boga. To czas oczyszczenia, w którym każdy będzie wyzwany do porzucenia grzechu i dążenia do świętości. Módlcie się, moi dzieci, nieustannie módlcie się. Święty Różaniec jest potężną bronią przeciwko złu i źródłem pociechy w czasach ucisku. Uczestniczcie w sakramentach, zwłaszcza w spowiedzi i Eucharystii. Umacniajcie waszą wspólnotę z Kościołem i żyjcie miłością w sposób konkret. Niepewność, trzęsienia ziemi, burze, powodzie i inne katastrofy naturalne zwiększyły się pod względem częstotliwości i intensywności, szerząc zniszczenie i ból. Te wydarzenia nie są tylko wynikiem naturalnej niestabilności, lecz także odzwierciedleniem duchowego stanu ludzkości. To czas oczyszczenia, kiedy każda osoba będzie wezwana do refleksji nad swoimi czynami, wiarą i relacją z Bogiem. Jest to moment kluczowy dla szczerego nawrócenia i odnowy ducha. Ponadto niezbędne jest odpowiednie przygotowanie się na trzy dni ciemności i następny wielki globalny blackout.
Nasze domy powinny być zaopatrzone w nieprzemijające zapasy żywności oraz świeczki, abyśmy byli gotowi na każdą ewentualność. Nauka podstawowych umiejętności przetrwania, takich jak oczyszczanie wody i umiejętność prośby o pomoc, może stanowić różnicę w krytycznych momentach decydującą o życiu i śmierci. W obliczu monumentalnych wyzwań, przed którymi stoimy, przygotowanie fizyczne i duchowe staje się nie tylko wyborem, ale pilną potrzebą dla nas wszystkich. Czas połączyć się w przygotowaniach i solidarności, gotowi stawić czoło nieznanemu z niezłomną determinacją. Naukowcy coraz bardziej zwracają uwagę na zbliżającą się intensyfikację aktywności słonecznej przewidywaną na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Zjawisko, które może spowodować wielki globalny blackout w komunikacji. W obliczu tej prognozy kluczowe jest podjęcie solidnych działań zapobiegawczych, aby zapewnić odpowiednie wyposażenie w niezbędne zapasy, jak również świeczki, latarki, zapałki i zapasowe baterie oraz rozważenie przygotowania innych niezbędnych urządzeń, które mogą być dotknięte przez nieprecedensowe przerwy w dostawach energii. Łączenie wysiłków w obliczu nadchodzących wyzwań jest kluczowe. Musimy zaufać boskiej opiece i naszej zdolności zbiorowej do pokonania różnorodności. Każda społeczność i jednostka musi być czujna, przygotowana i umocniona przez wiarę. Nie pozwól, aby strach zawładnął twoim sercem. Zamiast tego umacniaj się w modlitwie. Modlitwa jest potężną bronią, która może przynieść pokój w chaosie, pociechę w cierpieniu i nadzieję w desperacji. Łączymy się w modlitwie jako rodzina wiary, szukając obecności Boga w każdej chwili oraz praktykujemy miłość bliźniego w bardziej intensywny i autentyczny sposób, pomagając sobie nawzajem, troszcząc się o najbardziej bezbronnych i okazując miłość w działaniach praktycznych. Solidarność będzie światłem świecącym w ciemnościach i świadectwem miłości Boga w obliczu przeciwności. Adaptując strategię do specyficznych warunków geograficznych, warunków atmosferycznych i konkretnych potrzeb, stoimy przed epicką drogą, gdzie wstawiennictwo i ochrona Matki Bożej są rozpoznawane jako kluczowi sojusznicy we wszelkich okolicznościach. W tym czasie niepewności nasza determinacja jest naszym fundamentem, a każdy z nas jest gotowy nie tylko materialnie, ale także duchowo na nadchodzące wyzwania, ufając, że jesteśmy zdolni do znalezienia światła nawet w najgłębszej ciemności. Matka Boża ostrzega nas, że nadchodzi kosmiczne wydarzenie, które przyniesie znaczące zmiany i uderzające zjawiska naturalne.
Musimy poważnie potraktować intensyfikację aktywności słonecznej i jej potencjalne konsekwencje dla Ziemi. Przygotowanie jest kluczowe. Nie chodzi tylko o zapewnienie podstawowych zapasów, ale także o rozwój strategii bezpieczeństwa i alternatywnej komunikacji w przypadku awarii tradycyjnych sieci. W tym krytycznym momencie solidarność i wspólnota są kluczowe. Łączymy nasze wysiłki, aby zapewnić, że wszyscy mają dostęp do informacji i niezbędnych zasobów do stawienia czoła nadchodzącym wyzwaniom. Z niezłomną wiarą i starannym przygotowaniem. Możemy stawić czoła przyszłości z elastycznością i determinacją. Przekaz Matki Bożej jest jasny. Musimy przygotować się zarówno fizycznie, zaopatrując się w jedzenie i zaopatrzenie, jak i duchowo, poprzez modlitwę. Jej głos rezonuje głęboko w czasach C. Podziel się radością i nadzieją nawet w najciemniejszych chwilach, a ostrzeżenie o nadchodzącym wielkim globalnym zaciemnieniu to wezwanie do refleksji i działania. Musimy spojrzeć poza fizyczną ciemność i przygotować się duchowo na nadchodzące wydarzenia. Te przesłania, bez względu na interpretację, często prowadzą ludzi do poszukiwania sensu, nadziei i orientacji w obliczu niepewności przyszłości. Nawet gdy słońce przygotowuje się do uderzenia w ziemię, a ludzkość staje przed jego konsekwencjami, kluczowe jest pamiętanie, że nie jesteśmy sami. Miłość i ochrona naszej Królowej i Matki Niebios będą naszym schronieniem w tej podróży. Pamiętajcie zawsze, że jak trudna byłaby droga, Bóg nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Jest obecny w każdej łzy, w każdym bólu oraz w każdym akcie dobroci i miłosierdzia. Mój niepokalany sercu zawsze będzie bezpiecznym schronieniem dla wszystkich, którzy szukają ochrony i pociechy, trwając mocno w wierze i nadziei. Zwycięstwo Najświętszego Serca Jezusowego i mojego niepokalanego serca jest pewne, a po przejściu przez uciski zakwitnie pokój i odnowienie duchowe. Kocham was głęboko i wciąż wstawiam się za każdym z was przed tronem Bożym. Nie tracicie ducha, ponieważ światło Chrystusa świeci jaśniej nawet w najciemniejszych nocach. Otrzymywanie łaski i prowadzenia naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa jest tak samo istotne jak woda dla życia, zwłaszcza gdy jesteśmy zjednoczeni z wolą Bożą. Istotne jest przygotowanie się zarówno fizycznie, jak i duchowo na nadchodzące wyzwania. Musimy umocnić naszą wiarę, dążyć do pojednania i dzielić solidarność z innymi w trudnych czasach. W tym czasie możemy stawić czoło wyzwaniom z nadzieją i odpornością, ufając Bożej opiece. Stoimy w kluczowym momencie historii, gdzie cienie są bliskie, ale musimy działać z odwagą.
Globalne zmiany są nieuniknione i szybko nadchodzą, dlatego musimy przygotować się duchowo i fizycznie na nadchodzące wyzwania. Osobiste nawrócenie i pokuta powinny być priorytetami, poszukując głębszego połączenia z Boskim oraz podejmując decyzje zgodne z naszymi wartościami duchowymi, aby być gotowymi i zdecydowanymi na stawienie czoła tym wyzwaniom z wiarą i determinacją. Jedność i solidarność są kluczowe w tym czasie niepewności, z silną mentalnością odpornościową i silnym duchowym połączeniem będziemy w stanie pokonać przed nami wyzwania i wyjść z nich wzmocnieni. Stoimy w kluczowym momencie, który wymaga pełnego przygotowania zarówno duchowego, jak i fizycznego do stawienia czoła nadchodzącym wyzwaniom z odwagą i nadzieją. Głębokie pogłębienie naszej relacji z Bogiem, uznając nasze niepowodzenia i odnawiając naszą wiarę, jest kluczowe, a zostaliśmy ostrzeżeni o możliwych trzech dniach ciemności i wielkim globalnym blackoutie przewidywanym przez ekspertów na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Może to zakłócić komunikację i wpłynąć na istotne obszary życia. Bardzo zaleca się, aby każda osoba zaopatrzyła się w niezbędne zapasy, takie jak dodatkowe baterie, świeczki i żywność nieprzemijająca. Moje drogie dzieci, przychodzę do Was z matczynym sercem pełnym miłości i troski, bo wiem, że czasy, w których żyjemy, są wielką próbą. Siły natury ze swoją niepowstrzymaną furią towarzyszyć będzie wielki chaos społeczny i gospodarczy, który wystawi na próbę naszą wiarę i odporność. Ale nie bójcie się, moi umiłowani. Te próby są pilnym wezwaniem do nawrócenia i duchowego odrodzenia. Bóg w swojej nieskończonej miłości pozwala na te wydarzenia, abyśmy mogli rozpoznać naszą kry.